Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Clash Royale i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie zagrać Queso Cup. Queso Cup, moi drodzy, jeżeli ktoś z was nie kojarzy, to jest chyba taki odwzorowywanie challenge'u, które kiedyś było w BS-ie. Znaczy nie, że w gierce, ale był taki challenge pomiędzy drużynami na świecie i to był chyba turniej jedynie drużyn hiszpańskich, ale nie jestem pewien, więc na pewno to ma, moi drodzy, jakieś powiązanie. Może było wcześniej w Clashu, nie wiem, gdyż nie interesuję się aż tak Clashem i gram w niego regularnie od niezbyt dawna, więc nie wiem, czy taki challenge był wcześniej, ale chyba nie, moi drodzy, więc gramy sobie dzisiaj Queso Cup. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Clash Royale, strzelcie koniecznie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również ten kanał, by być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. Przypominam, odcinki w środy i w niedzielę, więc dwa odcinki tygodniowo na tym kanale, reszta na kanale Panda Gaming. Oprócz tego kodzik Panda w sklepie, jeżeli robicie jakiekolwiek zakupy, mam nadzieję, że pamiętacie o kodziku Panda. Lecimy, cyk, deck mój wybrany, startujemy. Wbijajcie również na mój sklep crpshop.pl, moi drodzy, ponieważ wleciał nowy wzór z takim 444, bardzo fajny wzorek, mi się podoba, więc gorąco wszystkich zapraszam, jeżeli chcecie sobie kupić jakiś podkoszulek na lato. Bardzo dobre wykonanie, 100% bawełna, produkowane w Rzeszowie, więc gorąco wszystkich zapraszam właśnie na mój sklep. Naprawdę powiem wam, że jakość jest mega dobra i jeżeli zamówicie, to na pewno się nie zawiedziecie, dlatego zapraszam na mój sklepik. I możecie też wpadać na mojego Instagrama, więc tam też również parę rzeczy wrzucam, więc zapraszam was również i tam. Dobra, <laughs> lecimy już z giereczką, koniec reklamowania wszystkich moich rzeczy, które mam. Ziomek gra Mega Knightem, ja gram Inferno Dragonem, więc dobra kontra na tego Mega Knighta. Co prawda dał Freeza, ale mimo tego, że mi jakoś mocno obił tą wieżę, nie martwię się, gdyż ja tutaj już mam lawę, mam nadal Inferno Dragona full HP. On dał Wizarda, tylko teraz tak, czy Wizard mi coś zrobi? No powiem wam, że oj, oj, zmienił target, niedobrze, no to teraz dobrze zagrał to Tornado. Mądry, mądry ziomek, nie powiem, że nie. Dobrze to tutaj rozegrał, teraz tak, my sobie może rzućmy tego balonika tutaj. Tutaj myślę, że musimy zrobić coś takiego, bo niczym innym tego nie ugram. I szybkie minionki, może jeszcze uratuję wieżę, ale szczerze mówiąc wątpię. Dobra, wieża uratowana, 251 HP. Kurczę, Sparkisy znowu ma, niedobrze. Oj, będzie ciężko na tego ziomka przejść, coś mi się tak wydaje. No może miniony coś ugrałem jeszcze, zobaczymy. No balon niestety nie doleciał, miniony jeszcze zostały sfrizowane. Kurczę, strasznie dobrze się broni ten ziomek, ja nie wiem, co jest z nim nie tak. Ale chłop nie chce, żebym nawet mu, nie wiem, 100 HP zadał na tej wieży, więc ciężko, ciężko. Ale dobra, leci sobie teraz. O, nic se nie leci. Dobra, zarąbiście, strzałeczki. No on ma tego Mega Knighta z Freezem, to jest trochę wkurzające. Co prawda mogę go bronić, jak już da Freeza, mogę obronić go armią. Ale czy jest sens bronić go armią? Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Na razie lecimy, leci znowu Inferno Dragon, on oczywiście zniszczy mi wieżę, to wiadomo.
Ale może postaramy się jeszcze coś ugrać. Czy zniszczy go? No niestety nie zniszczył tego Mega Knighta od razu. Za to my robimy coś takiego, coś takiego. Proszę bardzo, rzucamy sobie jeszcze tutaj pięknego Fireballa. Bardzo ładnie. No i kolega nam to sfrizował, ale też aktualnie jedynie wieża obija mi ten mój atak. Lecimy sobie tutaj Lava Hound z lewej strony, tamtej wieży już na 100% nie ma. On rzuca tutaj kolegę o nazwie Mega Knightcik. My sobie bronimy tym razem w inny sposób, robimy coś takiego. Ok, bardzo ładnie, rzucamy sobie jeszcze Electro Wizarda, Electro Wizard trochę pobrania, rzucamy minionsy. Bardzo ładnie, minionsy jeszcze tutaj pomogą, Mega Knightcik nic nie obił. Tam jeszcze bardzo mocno obita główna wieża i to będzie najprawdopodobniej zwycięstwo, gdyż on nie ma teraz nic. Ma jedynie Sparkisy, które dostaną teraz znowu Fireballa. Znowu leci, moi drodzy, tutaj mój balon z lawą i w tym momencie powinniśmy zwyciężyć ten mecz, więc bardzo ładnie nam się tutaj rozegrał. Mimo tego, że na początku przegrywałem, to jak widzicie, chłodna głowa, zachowana zimna krew do końca. Tutaj wskazówki od Panda Gaming, jak się gra, moi drodzy, w Clash Royale i bardzo ładnie udało się zwyciężyć pierwszy meczyk. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ostatni ten challenge doszedłem do 10 winów, więc ja proponuję tutaj grać sobie dalej, wy zobaczycie jakiś tam mecz późniejszy, żeby też ten odcinek nie trwał nie wiadomo ile. Mogę wam się jeszcze pochwalić maestriami, chyba tak to się nazywa, nie wiem. Czwarta maestra na Minionsach i czwarta na Fireballu, więc dosyć mocno tutaj cisnę. I zobaczcie, że zbliżam się powoli do piątej i szóstej, więc jest naprawdę fajnie. Lecę dalej i widzimy się w kolejnych meczach. Dobra, moi drodzy, widzimy się 30 minut później i w tym momencie mam 6 zwycięstw i 3 porażki, więc lecimy sobie dalej, zobaczymy, jak to wygląda. Generalnie powiem wam, że na tych Royal Tournamentach idzie mi naprawdę dobrze. Ja nie wiem, o co chodzi, gdyż na przykład te zwykłe challenge, to ostatnio jak widzieliście, no to kompromitacja na challenge'u, jak to się odcinek nazywał. No niezbyt ciekawie to wyszło, a tutaj te Royal Tournamenty to powiem wam, że naprawdę, no radzę sobie, naprawdę sobie radzę. Sam jestem zdziwiony, jak dobrze mi na nich idzie. Co prawda tu się gra własnym deckiem, a na tamtych były drafty, to też może przez to. No nie wiem, zobaczymy. Też niedługo wychodzi Mega Deck Challenge, więc na pewno Mega Deck Challenge też nagram i wam wrzucę na kanał, żebyście sobie zobaczyli, jak mi poszło na tym challenge'u. No a teraz skupmy się na kolejnym meczyku. Gość ma Inferno Tower, więc będzie to bardzo wkurzający przeciwnik. W dodatku ma jakiś logbaitowy deck, coś takiego, bo widzieliśmy, że tam ma... Aha, no, to ma na przykład o nazwie Rakieta Powpa, więc no, ciekawie.
Co ja mogę powiedzieć? No, może być nieciekawa sytuacja z panem kolegą tutaj, naszym szanownym rywalem. Dajemy sobie lawę. Okej, on nam od razu. Nie, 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 no i co jeszcze mi rzucisz? No może jeszcze, nie wiem, princeskę do tego dorzucisz. No nie wytrzymam, no to ja już nie mam wieży. Zarąbiście, moi drodzy, w takim razie. Super się bawię, ja już nie mam wieży. Nie, dobra, przegrałem. To jest imo przegrana, widzowie, więc to będzie czwarta porażka na tym challenge'u. No i no nie ma opcji przejść przez niego, no chłop ma takie karty, że co ja bym nie rzucił, to on mnie kontruje. Rzucę balona, walnie rakietę, mojego balona nie ma. Rzucę lawę, postawi Inferno Tower, mojej lawy nie ma. No nie mam takiego ataku, no właśnie, no rzuca właśnie sobie kolega rakietę. Nie mam jakby takich kart, które mogą mu cokolwiek zadać, a on swoimi, no powoli, ale obija. No co prawda teraz mocno mi zbił całą wieżę, ale to przez to, że ja nie miałem eliksiru. Ale gdybym się cały czas bronił, to i tak by mnie porobił, bo no po prostu ma takie karty, które powoli skrobią tą wieżę. No i taki na tym jakby polega logbait mniej więcej. Więc no raczej lipa, 47 sekund do końca, zobaczcie, no ja praktycznie mu nic nie zadałem na tej wieży. Możemy sobie rzucić coś takiego, możemy spróbować tego balona, ale no wiadomo, że on rzuci rakietę. No właśnie, rzucił rakietę, no i co? No i balon sobie poleciał, nie wiem gdzie, ale na pewno nie na jego wieżę. 30 sekund do końca, rzucamy jeszcze raz lawę, spróbujemy, może jakiś teraz atak fajny pójdzie, nie zdążył może dać Inferno Tower, no żartowałem, oczywiście, że zdążył. Okej, szybkie strzałki, spreshotowałem tego Spirita, ale mimo wszystko dużo to nie da, gdyż tutaj jak widzicie Inferno Tower na spokojnie sobie radzi. Mój Electro Wizard też nic nie zdziała, jeżeli rzucę balona, on znowu rzuci mi rakietę. No i w tym momencie przegrywam, moi drodzy, ten meczyk, szkoda. Zobaczymy, gdzie uda mi się dojść, więc lecę z kolejnym meczem albo kilkoma meczami, zobaczymy. Może akurat się uda zwyciężyć, jeżeli nie, no to kończymy na 6 zwycięstwach. Więc lecę grać ostatni albo nie ostatni meczyk, bo może akurat uda mi się wygrać i będę miał lepszy wynik niż I'm OK z mojego klanu. Dobra, moi drodzy, a więc mamy w tym momencie 8 zwycięstw na moim koncie i w taki oto sposób jestem na pierwszym miejscu wśród moich klanowiczów, więc nic się nie zmienia, nadal jestem najlepszy w moim klanie, mimo tego, że chyba nie mam najwięcej pucharków, ale zaraz sobie sprawdzimy. Dobra, żartowałem. <laughs> Lecimy, moi drodzy, z kolejnym trzecim meczem już, który wy sobie zobaczycie na odcinku. Nieważne, co się tutaj stanie, nawet jeżeli rozładuje mi się tablet, to i tak to zobaczycie, więc zobaczcie, ja się tak poświęcam, nie wiem, co się stanie przez najbliższe 3 minuty walki, ale mimo wszystko, wszystko zobaczycie na ekranie, więc to jest niesamowite poświęcenie z mojej strony. Dobra, nie będę gadał głupot, tylko gramy meczyk, zobaczymy, czy uda mi się zrobić 9 wina. W ostatnim challenge'u miałem 10, ale co prawda był to triple... Nie, nie, to był... Tak, triple elixir challenge.
Triple Elixir Challenge był ostatnio, więc Triple Elixir Challenge, jak widzieliście, poszedł mi dobrze. Nie! Sparki walnął, ty szmulu największy. 1721 HP jedynie na mojej wieży. W dodatku log walnął i 1634 zostało. No cóż, 2136 na wieży przeciwnika. Mało brakło do fajnej liczby. Ale cóż, lecimy, moi drodzy, dalej. Zobaczymy, czy uda mi się zwyciężyć ten mecz. Nie mam jak go obronić, więc sobie po prostu zostawię tą wieżę i niech mi on już ją zniszczy. Ja się skupię na jego w takim razie. No mogłem na szybko dać miniony, ale i tak by mi zniszczył wieżę, więc to jest w sumie bez jakiegoś większej znaczenia, bez większej różnicy. Nie umiem już mówić, sorry, ale nagrywam ten odcinek 50 minut, już nie wiedziałem, że to tak długo będzie trwało. W dodatku muszę nagrać jeszcze kolejny odcinek, bo jutro, czyli wczoraj, jak wy to oglądacie, nie mam je w domu prawie cały dzień, więc muszę nagrać dwa odcinki na środę, bo jak dzisiaj to oglądacie, to był jeszcze drugi odcinek na kanale Panda Gaming, bo w środę są dwa odcinki, bo tak jak mówiłem, tutaj są odcinki w środy i w niedzielę, w tym w środę są dwa odcinki, bo w środę jest też odcinek na kanale Panda Gaming. W niedzielę na Panda Gaming nie ma odcinka, no ale tutaj, moi drodzy, w środę jest i na Panda Gaming też jest, więc jakby w środę macie dwa odcinki, dlatego kto nie widział odcinka, który wleciał na Panda Gaming, to zapraszam, bo ten odcinek wlatuje o godzinie 16:30, a o 15:15 wlatują odcinki na Panda Gaming, więc wbijajcie, wbijajcie na główny kanał również. Najprawdopodobniej wleciał, czekajcie, w poniedziałek wleciał Brawl Stars, we wtorek wleciał Roblox, czyli wleciał Brawl Stars jakiś odcineczek chyba najprawdopodobniej, moi drodzy, na środę, więc tak to się prezentuje. Chyba, jeżeli dobrze myślę, jeżeli źle myślę, to może wleciał jednak Roblox, nie wiem, bo to niekoniecznie musi być na zmianę. Jak akurat coś fajnego z jednej gierki na drugą jest, no to wiecie, nagrywam od razu, ale raczej bez wleciał. Dobra, bo tutaj mamy trochę przypał. Rozgadałem się o tym, jak wlatują odcinki na moje dwa kanały, a w tym momencie chłop mi obił wieżę do 1500, więc ajajaj, chyba będzie tutaj 8 zwycięstw jedynie na tym challenge'u, ale nie poddajemy się, gramy zawsze do końca, jeszcze jest szansa, co prawda nie chce mi się, wolałbym się poddać, gdyż nagrywam już to długo, ale nie ma tak, nie ma tak, mamy cierpieć, mamy tutaj nagrywać odcinki dla widzów, dla kontentu. Co prawda ogląda to pewnie jakieś 1000 osób maksymalnie, więc jeżeli oglądasz ten odcinek, to kolego, po pierwsze cię szanuję, bo dotrwałeś do prawie końca odcinka najprawdopodobniej. Po drugie, jesteś jedną z 1000 ludzi, z 1000 osób bardziej mniej więcej na tym kanale, która ogląda odcinki, bo mniej więcej tyle wyświetleń mają moje filmy, więc gratulacje dla ciebie, możesz się pochwalić tym w komentarzu i napisać, którym wyświetleniem jesteś. O, to ty, to jest ciekawe. Gościu, jeszcze takich rzeczy nie pytałem, widzu. Dobra, 9 minut, ja nie wiem. Lecę dalej, no może w końcu odpadnę. Więc moi drodzy, myślę, że w sumie ty, zakończmy sobie odcinek tutaj. Dlaczego by nie? Zakończmy ten odcinek tutaj. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, moi drodzy. Ja sobie oczywiście dogram ten challenge do końca, ale tak czy siak nagród nie będę kupował. Myślę, że nie będę kupował nagród, więc ja sobie po prostu zakończę w tym momencie ten challenge i napiszę wam w komentarzach, w przypiętym komentarzu bardziej, ile udało mi się tutaj zwycięstw zrobić. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!